Wyobrażacie sobie Państwo sytuację, w której po trzydziestu dwóch latach małżeństwa i poświęceniu całego życia dla rodziny słyszycie od własnej synowej słowa: babcia to dla nas ciężar, a potem widzicie, jak wasz syn, którego nosiłaś pod sercem, tylko kiwa głową ze zrozumieniem? Nazywam się Helena, mam sześćdziesiąt siedem lat i mieszkam w małym miasteczku pod Gdańskiem. Myślałam, że najgorsze w życiu mam już za sobą. Śmierć męża, problemy zdrowotne, samotność. Ale nic nie przygotowało mnie na moment, gdy własna rodzina nazwała mnie ciężarem. To, co zrobiłam w odpowiedzi, zmieniło wszystko i pokazało im, kim naprawdę jestem. Jeśli ta historia was porusza i chcecie poznać jej zakończenie, bardzo proszę. Kliknijcie subskrypcję i zostańcie komentarz. Wasze wsparcie daje mi siłę do dzielenia się takimi trudnymi doświadczeniami. Może wasza historia jest podobna do mojej. Wyobrażacie sobie Państwo sytuację, w której po trzydziestu dwóch latach małżeństwa i poświęceniu całego życia dla rodziny słyszycie od własnej synowej słowa: babcia to dla nas ciężar. A potem widzicie, jak wasz syn, którego nosiłaś pod sercem, tylko kiwa głową ze zrozumieniem. Nazywam się Helena, mam sześćdziesiąt siedem lat i mieszkam w małym miasteczku pod Gdańskiem. Całe życie poświęciłam rodzinie, najpierw jako córka pomagająca rodzicom, potem jako żona wspierająca męża w budowaniu firmy, wreszcie jako matka wychowująca dwóch synów. Kiedy mój mąż Kazimierz zmarł trzy lata temu na zawał, myślałam, że najgorsze mam już za sobą. Myliłam się. Nic nie przygotowało mnie na moment, gdy własna rodzina nazwała mnie ciężarem. To, co zrobiłam w odpowiedzi, zmieniło wszystko i pokazało im, kim naprawdę jestem. Po śmierci Kazimierza zostałam sama w dużym domu, który budowaliśmy przez lata. Miałam dwie możliwości: sprzedać wszystko i przeprowadzić się do mniejszego mieszkania, albo zostać i jakoś sobie radzić. Wybrałam trzecią opcję, o której nawet nie myślałam. Mój starszy syn Tomek zaproponował, żebym przeprowadziła się do nich. Mamo, po co ci ten duży dom? Chodź do nas, będziemy razem. Karolina świetnie gotuje, dzieci będą miały babcię na miejscu. Mówił z takim entuzjazmem, że uwierzyłam, iż rzeczywiście mnie chcą. Sprzedałam dom. Pieniądze dałam dzieciom na spłatę kredytu za ich nowy dom.
Mama, ty jesteś aniołem, tak nam pomagasz, mówiła Karolina, moja synowa. Wydawało mi się, że robię dobrą rzecz, że w końcu będę potrzebna. Pierwsze miesiące były piękne. Pomagałam przy wnukach, Zuzi, która ma osiem lat, i małym Jasiu, który ma pięć. Gotowałam obiady, gdy Karolina wracała z pracy. Prasowałam, sprzątałam, robiłam zakupy. Czułam się użyteczna, ale powoli zaczęłam zauważać zmiany. Karolina coraz częściej komentowała moje sposoby sprzątania. Babciu, nie tak się myje podłogę w dwudziestym pierwszym wieku. Tomek irytował się, gdy oglądałam swoje programy w telewizji. Mamo, może pójdziesz do swojego pokoju, chcemy obejrzeć film. Zaczęłam czuć się jak intruz we własnej rodzinie. Nie, nie we własnej, w ich rodzinie. Bo nagle okazało się, że to nie jest mój dom, to jest ich dom, w którym mam swój pokoik i kilka swoich rzeczy. Karolina zawsze była miła, ale powierzchownie. Poznała Tomka, gdy miał już dwadzieścia osiem lat, a ja byłam dumna, że syn wybrał inteligentną, wykształconą kobietę. Pracuje jako księgowa w dużej firmie, ma swoje zdanie, jest nowoczesna, ale mieszkając z nią pod jednym dachem, zaczęłam dostrzegać rzeczy, których wcześniej nie widziałam. Karolina nie znosiła, gdy wnuki przychodzą do mnie po pocieszenie. Dzieci, nie przeszkadzajcie babci, ona jest zmęczona, mówiła, ale w jej głosie słyszałam coś innego. Irytowała się, gdy pomagałam Zuzi z zadaniami domowymi. Babciu, ja sama pomogę córce. To są nowe metody, które pani nie zna. Denerwowała się, gdy Jaś wolał moje naleśniki od jej gotowych z mrożonki. Babciu, dziecko się rozkaprysza. Najgorzej było z moimi znajomymi. Gdy przychodziła sąsiadka z mojego dawnego osiedla, Karolina robiła minę, jakby ktoś wprowadził do domu węża. Helena, może następnym razem umówisz się z panią gdzieś na zewnątrz? Dom to nie kawiarnia. Ale prawdziwy problem zaczął się, gdy zaczęłam chorować. Mam cukrzycę, czasami boli mnie kręgosłup, mam problemy z ciśnieniem. Nic nadzwyczajnego jak na kobietę w moim wieku. Ale dla Karoliny każda moja dolegliwość była katastrofą. Tomek, twoja mama znowu jęczy. Ja pracuję osiem godzin, wracam do domu, a ona mi opowiada o swoich chorobach. Słyszałam przez ścianę. Karolina to moja mama.
Odpowiadał Tomek, ale coraz słabiej. Ten dzień pamiętam jak dziś. Był piątek, dwunastego listopada ubiegłego roku. Wróciłam wcześniej z lekarza. Miałam kontrolę diabetyka. Usłyszałam głosy z kuchni i chciałam się przyłączyć, ale zatrzymały mnie słowa, które usłyszałam. Tomek, ja już nie wytrzymuję, mówiła Karolina. Babcia to dla nas ciężar. Nie możemy nigdzie pojechać, bo kto zostanie z nią? Nie możemy mieć znajomych, bo ona zawsze się wtrąca. Nie możemy żyć normalnie. Serce mi stanęło, ale gorsze było to, co usłyszałam potem. Wiem, Karolinka, ale co mam zrobić? To moja mama. Tomek brzmiał jak człowiek, który poddaje się presji. Twoja mama, która sprzedała dom za grosze i oddała nam pieniądze, która teraz myśli, że ma jakieś prawa do naszego życia. Musimy coś z tym zrobić. Co proponujesz? Dom opieki albo kawalerka na drugim końcu miasta. Ale musi się wyprowadzić. Dzieci już pytają, dlaczego babcia zawsze jest smutna. To wpływa na całą rodzinę. Słyszałam, jak mój syn, dla którego poświęciłam całe życie, milczy. Nie broni mnie, nie mówi, to moja mama i zostanie z nami. Po prostu milczy. A potem powiedział słowa, które złamały mi serce. Może masz rację, może tak będzie lepiej dla wszystkich. Stałam w korytarzu jak skamieniała. Przez ścianę słyszałam, jak planują moje życie bez mnie, jak omawiają domy opieki, jak liczą koszty utrzymania babci. Ciężar. Zostałam ciężarem dla własnego dziecka. Tej nocy nie spałam ani chwili. Leżałam w łóżku i myślałam o tym wszystkim, co usłyszałam. O tym, jak naiwna byłam, sądząc, że jestem tu potrzebna i kochana. Rano, gdy wszyscy pozjedli do pracy i szkoły, zrobiłam coś, czego nikt się nie spodziewał. Zapakowałam swoją walizkę, nie wszystkie rzeczy, tylko najważniejsze. Zdjęcia z Kazimierzem, pierścionek po mamie, ulubione książki, trochę ubrań, reszta zostanie. Potem napisałam list. Długi, szczery list, w którym napisałam wszystko, co czuję, wszystko, co przemyślałam przez te miesiące. Tomku, Karolino, zaczynał się list. Dowiedziałam się wczoraj, że jestem dla was ciężarem. Nie gniewam się. Prawdopodobnie macie rację. W moim wieku rzeczywiście jestem obciążeniem. Dlatego postanowiłam was od tego ciężaru uwolnić.
List był długi. Opisałam w nim wszystko. Swoje uczucia, rozczarowania, ale też zrozumienie dla ich sytuacji. Na końcu napisałam: nie szukajcie mnie, poradzę sobie. W końcu radzę sobie już sześćdziesiąt siedem lat. Pieniądze z domu, które wam dałam, uważajcie za spłatę za to wszystko, co dla mnie zrobiliście przez te miesiące. Jesteśmy kwita. List zostawiłam na kuchennym stole razem z kluczami do ich domu i wyszłam. Po raz pierwszy od śmierci męża nie wiedziałam, dokąd idę, ale wiedziałam jedno: nie będę ciężarem dla nikogo. Poszłam na dworzec autobusowy. Kupiłam bilet do Warszawy. Nie dlatego, że tam miałam jakieś plany, ale dlatego, że to było daleko stąd. W autobusie wyłączyłam telefon. Nie chciałam słyszeć, jak tłumaczą mi, że źle zrozumiałam ich rozmowę. W Warszawie wynajęłam pokój w małym hoteliku na Pradze. Nic luksusowego, ale czysto i spokojnie. Po raz pierwszy od miesięcy mogłam oglądać w telewizji to, co chcę, jeść kiedy chcę, wychodzić kiedy chcę. Pierwszego dnia się bałam. Bałam się, że nie dam rady sama, że rzeczywiście jestem za stara, za słaba, za chorowita, żeby żyć bez pomocy rodziny. Ale każdy kolejny dzień przynosił odkrycie. Dam radę. Umiem robić zakupy, gotować, opiekować się sobą. Nie jestem bezradna. Jestem tylko samotna. A to nie to samo. Tymczasem w domu działa się dramat, o którym dowiedziałam się później od Tomka. Kiedy wrócili z pracy i ze szkoły i znaleźli mój list, najpierw myśleli, że to jakiś żart. Potem zaczęła się panika. Gdzie mogła pójść? Karolina była w histerii. Mama nie ma dokąd iść. Tomek dzwonił po wszystkich krewnych. Najgorsze było to, że dzieci pytały, gdzie jest babcia? Dlaczego babcia nas zostawiła? Przez tydzień szukali mnie przez znajomych, policję, nawet szpitale sprawdzali. Tomek przyznał mi później, że wtedy zrozumiał, jak bardzo mnie kocha i jak bardzo się bał, że coś mi się stało. Po tygodniu poszukiwań Tomek wszedł do mojego pokoju, żeby sprawdzić, czy nie zostawiłam jakiejś wskazówki, gdzie mogę być. To, co znalazł, całkowicie zmieniło jego spojrzenie na mnie jako matkę. W szafie znalazł moje pamiętniki. Pisałam pamiętnik od śmierci Kazimierza. Pomagało mi to radzić sobie z samotnością.
Tomek przeczytał je wszystkie. Przeczytał o tym, jak bardzo cieszę się, że będę mieszkać z nimi. O tym, jak szczęśliwa jestem, gdy wnuki przychodzą do mnie po pocieszenie. O tym, jak staram się być pomocna, nie przeszkadzać, być wdzięczna za to, że mnie przyjęli. Przeczytał też o moich wątpliwościach, o tym, jak czuję się niechciana, o nocach, gdy płakałam z tęsknoty za Kazimierzem i własnym domem, o strachu przed samotnością, ale też o strachu przed byciem ciężarem. Czasami mam wrażenie, że dla Karoliny jestem tylko starą babą, która jej przeszkadza, napisałam w jednym z wpisów. Ale Tomek wydaje się zadowolony, że tu jestem. Może się mylę. Może to tylko moja nadwrażliwość. W innym miejscu. Zuzia dziś zapytała, dlaczego zawsze jestem smutna. Nie wiedziałam, co odpowiedzieć. Czy rzeczywiście tak wyglądam? Nie chcę, żeby wnuki zapamiętały babcię jako kogoś smutnego. Tomek płakał, czytając te wpisy. Po raz pierwszy zrozumiał, jak bardzo jego mama starała się nie być ciężarem, a jednocześnie jak bardzo cierpiała. Ale była tam jeszcze jedna rzecz, która go zaskoczyła. W Warszawie spędziłam dwa tygodnie. Nie był to łatwy czas, ale był to czas odkryć. Odkryłam, że wcale nie jestem bezradna, że potrafię sama podejmować decyzje, planować dni, radzić sobie z codziennymi sprawami. Poszłam do teatru po raz pierwszy od lat. Zwiedzałam muzea, chodziłam do parku i karmiłam kaczki. Robiłam rzeczy, które kochałam, a na które nigdy nie miałam czasu, bo zawsze musiałam być dla kogoś. Najważniejsze było to, że poznałam inne kobiety w podobnej sytuacji. W hoteliku mieszkała Maria, siedemdziesiątdwulatka z Krakowa, która też uciekła od rodziny. Jej historia była podobna do mojej. Dorosłe dzieci traktowały ją jak ciężar, a ona w końcu postanowiła żyć dla siebie. Helena mówiła mi, my, kobiety naszego pokolenia, przez całe życie żyłyśmy dla innych. Najpierw dla rodziców, potem dla mężów, potem dla dzieci. Kiedy mamy w końcu żyć dla siebie? Miała rację. W wieku sześćdziesięciu siedmiu lat po raz pierwszy w życiu myślałam tylko o sobie. I wcale nie było to egoistyczne. Było wyzwalające, ale tęskniłam. Za wnukami, za Tomkiem, nawet za tym domem, który nigdy nie stał się moim domem. Tęskniłam za rodziną, nawet za tą, która nazywała mnie ciężarem. Po dwóch tygodniach włączyłam telefon. Miałam czterdzieści siedem nieodebranych połączeń od Tomka i dwadzieścia trzy wiadomości. Mamo, proszę zadzwoń. Szukamy cię wszędzie.
Mama, przepraszam, przeczytałem twoje pamiętniki, zrozumiałem. Mamo, wracaj do domu, do naszego domu, który jest także twoim domem. Zadzwoniłam. Tomek, to ja. Mamo, gdzie jesteś? Szukamy cię wszędzie. Policja, wszyscy znajomi. Jestem w Warszawie i mam się dobrze. Mamo, wracaj, proszę, możemy porozmawiać? Tomek, przeczytałeś moje pamiętniki, prawda? Tak. I przepraszam, przepraszamy, oboje z Karoliną. Za co przepraszasz? Za to, że nie widziałem, jak bardzo cierpisz. Za to, że pozwoliłem nazywać cię ciężarem. Za to, że zapomniałem, że jesteś moją mamą, a nie jakąś obcą osobą, której udzielamy schronienia. Po raz pierwszy od miesięcy usłyszałam w jego głosie prawdziwą troskę. Nie obowiązek, nie poczucie winy, troskę. Wróciłam do domu, ale na innych zasadach. Nie wróciłam jako pokorna babcia, która jest wdzięczna za każdy kęs chleba. Wróciłam jako Helena, kobieta, która ma swoje potrzeby, granice i godność. Pierwsza rozmowa była trudna. Karolina płakała, przepraszając. Przyznała, że stres w pracy, zmęczenie, presja społeczna to wszystko sprawiło, że zaczęła postrzegać mnie jako problem do rozwiązania, a nie osobę do pokochania. Babciu, myślałam, że pani będzie szczęśliwa, mając się o co martwić, pomagając nam, mówiła przez łzy. Nie zdawałam sobie sprawy, że pani ma własne potrzeby. Tomek też się zmienił. Po raz pierwszy od lat rozmawiał ze mną jak z równą sobie osobą, a nie jak z dzieckiem, które trzeba wysłuchać i przytakiwać mu, żeby miało spokój. Ale najważniejsza zmiana zaszła we mnie. Zrozumiałam, że nie jestem ciężarem. Jestem kobietą z sześćdziesięciosiedmioletnim doświadczeniem życiowym, z mądrością, z miłością do dawania, ale także z prawem do otrzymywania szacunku. Dziś mieszkam z rodziną mojego syna, ale to już nie jest ich dom, w którym mam pokój. To jest nasz dom, w którym wszyscy się szanujemy. Pomagam, ale także przyjmuję pomoc. Daję rady, ale też słucham rad. Opiekuję się wnukami, ale także oni się mną opiekują. Najważniejsze, nauczyłam się mówić nie. Kiedy jestem zmęczona, mówię, że jestem zmęczona. Kiedy coś mi nie odpowiada, mówię, że mi nie odpowiada. Przestałam być wdzięczną staruszką i stałam się po prostu Heleną.
Drodzy widzowie, szczególnie kobiety w moim wieku, pamiętajcie, nigdy nie jesteście ciężarem. Jesteście kobietami z bogatym doświadczeniem życiowym, z mądrością, z miłością. Jeśli ktoś nazywa was ciężarem, to znaczy, że nie docenia waszej wartości, a nie oznacza to, że tej wartości nie macie. Czasami trzeba odejść, żeby pokazać innym, jak bardzo nas potrzebują. Czasami trzeba przestać być dostępną, żeby zostać docenioną. I czasami trzeba zacząć żyć dla siebie, żeby inni zrozumieli, że mamy prawo do własnego życia. Jeśli ta historia was poruszyła, zostańcie komentarz i podzielcie się swoimi doświadczeniami. Subskrybujcie kanał, wasze wsparcie jest dla mnie bardzo ważne. A przede wszystkim pamiętajcie, zasługujecie na szacunek bez względu na wiek. Życie po sześćdziesiątce może być piękne, ale tylko wtedy, gdy nie pozwalamy innym decydować o naszej wartości. Jesteśmy ważne. Nasze potrzeby są ważne, a nasza miłość nie może być uznawana za coś oczywistego. Kochajcie siebie, szanujcie siebie i nigdy nie pozwalajcie nazywać się ciężarem, bo nie jesteście ciężarem, jesteście skarbem. Do zobaczenia w następnym filmie. I pamiętajcie, wasze życie, wasza godność, wasz szacunek do siebie, to wszystko ma znaczenie.